A teraz żegnamy się.
Anno, nie!
I dokąd pójdziesz? Zamieszkam u kogoś, kto będzie wobec mnie szczery. Bo ja wiem, może u Legara? On chyba nie umie kłamać.
Zaczekaj, pozwól mi chociaż wyjaśnić. Nie postąpiłem szlachetnie, ale wcale nie chciałem cię oszukać. Ech, chodzi o ich rodziców.
Hopciu!
To nie twoja wina.
To było kilka lat temu. Byłem na wyprawie, gdy czaple napadły na Kurzajkowo. Skrzek i Polcia przeżyli, lecz ich rodzice nie mieli tyle szczęścia. Gdybym tylko tam był, wiem, że wszystko byłoby inaczej. W tamtej chwili przysiągłem, że już nigdy więcej nie zawiodę rodziny. Zrobię wszystko, żeby ich chronić. Więc gdy odkryłem, że pozytywka jest niebezpieczna, okłamałem cię i ją ukryłem. Myślałem, że ochronię tak rodzinę, ale teraz wiem, że to było głupie. Też jesteś moją rodziną. A ja cię zawiodłem. Zawiodłem nas wszystkich. O, przepraszam, przepraszam. Tak bardzo was przepraszam. A?
Hopciu, wybaczam ci.